Siemano widzowie, dzisiaj gramy z moim bratem w Wykopać się z więzienia. Czyli łyżką musimy. Jak, jak nie słuchać dobrze, to sorry, ale to przez to, że po prostu... No po prostu nie mogliśmy tego do końca dopracować, ale musimy się dzisiaj wykopać z więzienia. I sorry za to, że długo filmów nie było, ale nie miałem czasu. Dobra. Dawaj. Ej, w ogóle zawsze już zauważyłem, że ja w ogóle mam e, ten, e, dwie, dwa itemy cały czas już. Bo coś chyba zdobyłem, jakieś osiągnięcie. Nie, możecie napisać w komentarzach, jak wiecie, o co chodzi. Ale nie wiem. Dobra, kradnę ci. Łatwo. <laughs> e, szybko. Raz. Jeden item mi brakuje. Flarę, dzięki. No chodź, chodź. Nie no, nie zamykam ci. E, wiem, że nie robimy endingu z wiecie czym. Z kartą, bo to jest ciężki. E, nie chodź, jest food. Jest lunchtime. Trzy sekole kupię na razie. Piję jednego kule, dajcie. O, jabłko Series. Dobra, kupuję. Żebym miał trzy kole znów. Mało daję, mało. Dawaj. Idziemy w dół chyba, ale to nie wiem. Możemy spróbować z kartą. Ale z kartą to próbowali, próbowałem, jest ciężki. No. Dobra. Dobra, zjemy. O! Ha! Wziąłem ci i co, i co? Wziąłem ci legendarny. Dobra. Bomboklak. Dobra. Ha! I co się stało? Ej, bo mi kurde przyczepało, chłopie, ekran. Dobra, wiem! O, tu. No, <laughs> i się darłem tak. Energię. F. No ty kop. Eleczka.
Tylko że ja ci pomogę po prostu rzeczy. Tu jest kość, weź se. Legend, y, epic, czyli rzadka. Kaczkę masz. O, upgrade. Chłopie. O, okazja jest na sprzedanie itemków. szesnaście papieru, szesnaście. Ej, nie zdążysz, chodź. No okej, no okej. Mam nadzieję, że się nam uda i nie złapie nas, tak jak w pierwszym filmie, bo będzie lipa. No i koniec. E, dwie, możesz lecieć. Pęk, pąk, pęk. Jest w to. Jest karta. No to jest, mam... Chłopie, burger, burger, burger. Wziął burgerek. Bierz burgery. Burgery są O P. Przypominam, że one dają prawie całe. E, I to jest w tym O P. Nasz cel jest tutaj, w dotarcie, do żółtego, żeby wyjść. Mam nadzieję, że się nam uda. O, dobra, Coca-Colkę. Um, idź, idziemy na... Za chwilę, za chwilę, za chwilę pójdźmy, bo pierwsze te rzeczy wykopmy. dziesięć sekund, daj mi, daj mi. Dzięki. Żebym miał itemki. Dobra, ja lecę, wiesz. O, o, item. Pum. Dwie rzeczy akurat. Ja nie zdążę. Ja chyba nie zdążę. Co jest? Ho hot dog. Ja dropłem hot doga. To se wypiję od razu. Będzie jeszcze afternoon. Jeszcze popołudnie. Czas na jedzenie już minął. No nie sprzedałem. Czemu ja nie sprzedaję itemów? Kurde. Ja zawsze tak robię. Szkoda, że nie ma tam glitcha takiego. Ej, a... No. Ej, ja bym mógł coś znaleźć o jakimś glitchu na przykład. I może byśmy znaleźli glitch na właśnie te jedzenie w V I P-u. Jak jest oczywiście. O! Tak. Wezmę se. To weź se za to, że ci ukradłem. Epicki przedmiot. O, ja się zesrałem już. Dobra. Co? Tak.
O, jesteśmy już na lepszym levelu. Tu już są trochę lepsze i ty. Muszę sobie wziąć, bo mało mi brakuje. No to... O, ja mam upgrade. Jest skrzyneczka. To fajnie. Deskę sobie wolę wziąć. No i co, no i co, nic mi nie zrobisz teraz. Kurde, weszedł mi, zginąłem, nie no. Nie no, już zginąłem. A ty już... Ja zginąłem. Jakbym zginął, to bym się już yy, wdarł. No, free river, revive. Ty nie idź. Jest jedenaście sekund do końca. Trzeba zrobić trochę więcej miejsca, żebyś dla nas było. Trochę miejsca, wiesz. Że ty tu, ja tu. Kopiemy. Żebyśmy nie musieli y, w siebie się wpychać. Na spokojnie. O, e. Jem sobie hot doga i lecimy. Punch. Pasta. Os. Kurde. Dawaj, dawaj. Yy, sprzedać. Ja już mam trzydzieści osiem. Nieźle. Dynamit. Sakwę se kupię. E, łopata jest. No i chicken. Chicken mogę sobie parę kupić. Dwa chickenki. Co? No, kurczaszki. Bonej, dużo itków. No. Dzięki. Hm. dwadzieścia? No to ci pomogę. Weź se, albo ja se wezmę. Ja nawet nie wiem, czy potrzebuję do tego. Tu jest. Flara, flara. U góry. Nie, ja nie. Ja, dobra. A, to weź se, bo ty ci brakuje, czy nie? Dobra, biorę. Energii tu szef. Nie, nie zdążę. Ej. Lunchtime mogłeś. Pączek, pączek. Zdążyłeś. trzydzieści dwa. Otwieram. Apple. Sigma Apple. Apple. Dobra, jak jest Apple, to napiszcie, jaki wasz, jaki macie telefon. Hashtag telefon napiszcie w komentarzach. No i też jaki macie. Jestem ciekaw. Czy iPhone, czy Android, czy Samsung, czy coś. Możecie po prostu napisać, czy Samsung, czy coś takiego. Mam. Ha. No. Ej, zamknąłeś? Weź se. Nie zamkłeś chyba. Nie, dobra, zamkłeś, bo mi chłopie trzęsł się ekran. Serce mi kurde stanęło już. Serio.
Dobra, pum, pum, pam, pam. Dobra, mam. Poczekaj. Biegnij. Mam pięćdziesiąt trzy. Bomboklot. Pum. Dobra, schodzimy, schodzimy. Jest nawet głęboka. Musimy, musimy jeszcze ten. No. Będzie za chwilę szare. O, we, wezmę se. I, I don't know, food. Raz. O, dwa. What the fuck? Co to było? Co to było? Ej, dobra, jest kamień, jest kamień, dobra. Właśnie widzę. Ja sobie otwieram tą taką skrzyneczkę. Koło właśnie ten. Dynamit robić? Albo dobra, weź sobie tą skrzynkę. Dokopiemy do sa- samego tego. E, czekaj, popatrzę. Dobra, do końca swojej energii. Ja... Masz energię? Już koniec? Dobra, to rzucam. Bomboklak. Bomboklak. Biorę, biorę i biorę. Pięć. Idę na lunchtime. Na jedzonko. I burgerek. Sigma, Sigma burger. Zjem sobie jednego burgera. Ja sobie od razu sprzedam, żebym nie zapomniał. A... Ej, dobra. Chyba zrobimy z kartą. No, bo ja mam siedemdziesiąt cztery. Co? Nie wiem. Może jak będzie karta i po prostu zdobędę te dwieście, to możemy. A jaki masz max tego? E, wiesz czego? E, łopaty. Co? Ja, ile masz? Masz pięć, piąty level? Dobra. Wiem, do... Nie, a nie, a nie do tego? Do rozmasywania to na ścianie? Nie wiem, dobra. Musisz wbić pie... No, no to właśnie na robotach bardziej chyba. Ale nie wiem. Właśnie. Ale widzowie, proszę, jak przyjdziemy, jak przyjdziemy to, to do, zostawcie lajka i suba. Tak? No właśnie widzę. Ryzykować?
Pada? Może robi na górze, pan sobie na górze.
Dobra, daję F.
Dobra, jest na górze.
Nie.
Dobra, dobrze.
Zamknąłem.
Prawie byśmy zginęli.
Ja w razie czego szybko spadam, żeby mnie nie dorwał. Jakoś nic nie otworzył.
No to padają na to. Patrz, słuchaj, jestem na węglu już. A może przejdźmy już z tym złotem, czy nie? Kartem.
Nie wiem, obojętnie. Jak, po prostu jak będzie to, to zrobimy z tym, ale jak nie będzie.
Szybciej patrzę potem to zagram.
Ma, mam dziewięćdziesiąt jeden. Kurczak, łopata. To. Sakwa. Ale ja się zamykam. Zamykam się, łatwo i mnie już nie dorwiesz. Burger nie potrzebuję. Gi- no ku... Gift card, ale keycard, co jak, jak gift card, cały czas gadam, a jak keycard. Dobra, robimy z tym. R r Dobra.
Ej, ja bym chciał drilla trafić.
Drilla?
No, to za Robux.
No właśnie też. Drill to by było bomboklat i by było już.
sześć siedem.
six seven? No, no, no. To już nie te czasy. To jest dwa tysiące dwudziesty szósty.
Ja, ja trzy na trzy potem fajnie. Kurde, a
Dobra. Ja po prostu...
Liczę na strzał.
A wiesz, co to robi strzykawka?
No ja energię.
Przez osiem sekund daje ci nieskończoną energię, a później ci po prostu dopełnia tą energię. I nie musisz. Żebyś, jakbyś nie wiedział.
To tylko nie mamy jakieś.
No. I daje ci jeszcze całą energię. Ja sobie biorę jedzonko. Jedzonko po prostu biorę. Jest pizza, pizza bierz.
To nie ma upgrade'a.
Pizza to chłopie, ona daje więcej niż hot dog. Nie, tak samo daje.
No ale tak.
Dobra, ja lecę do ciebie kopać. Afternoon. Ja wreszcie mam tego Doritosa. Ja w ogóle nie zjadłem Doritosa jednego.
To może później nagram odcinek.
Jak chcecie, żebyśmy nagrali, no, w komentarzach też napiszcie, czy chcecie zagrać.
W komentarzach.
Oczywiście będziesz chciał ty.
Ej, tu, tu, tu.
Dobra, zabiorę sobie, jak nie chcesz. Dobra, czy kupywać za Robuxy? Nie, nie opłaca się. Co? Zamknąłeś?
Tak, bo nie na Ja na razie idę, znaczy, no, ja się to mogę się przetrwać boku. Ty wiesz, ty oglądaj jeszcze.
O, jest już czarny ten kamień.
No dobrze.
Me jest mega, jest mega, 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 me mega szybko.
Ja mam burgerka ciebie. Czyli biegnę.
Ej, dobra, jeszcze...
Druga, dodaj go.
Ja mam sześćdziesiąt osiem.
Ja mam sześć sześć.
Dobra. Ile tu rzeczy? Czemu my tego nie bierzemy?
Ej, jakby taki Godfara nie będzie, Godfara. Jest nim pokiwał.
Ja kopię dalej.
Wziąłem jakby co otwarte jest.
Dobra, żeby...
Jakby tego kiwam. Bo chciałem sprzedać komuś Filipa.
Yy, ja chcę tu... No już nie mam. To ja po prostu będę dalej kopał.
Mam takie
Jeszcze ep- ile epickich rzeczy tu jest. Jo! Serio, tu jest tak dużo rzeczy. Zejdź tu. I jak sprzedasz? No. Coś tam kojarzę, ale nie wiem do końca. Chrupek? A on chrupie kościami. To niestety prawda. Jak będziecie sprzedać w komentarzach, ale przecież to prawda, że chrupek chrupie kościami. No nieprawda? No napiszcie, że prawda w komentarzach. Przecież chrupie kościami i to mega głośno. Będzie trzydzieści dwa, dobra. Sprzedajemy. Ja nie idę po to, bo ja mam siedem burgerów, rozumiesz? siedem. Jeszcze pięć skrzynek z itemami.
Kawę, jabłko i drogę.
O, mam energy boosta.
Da, do latarek do golda.
Mam strzykawkę. Mam energy boosta.
Masz golda, mogę zabrać. Goldbara.
No nie mogę wejść. I muszę tu zgrubić dziurę. Raz. No.
Dobra, tu skaczę.
Ja tu, chłopie, mam same rzadkitki.
To jest, to jest, to jest, to jest
Dobra. E.
Dobra, chicken tutaj jest, dobra, dobra.
Dobra, tu mam gold bar, dzięki. To to. Exista. Dobra, zrobimy sobie za chwilę opening. Ej, jesteśmy już na mega dobrym...
Walimy dawaj tego.
Ej.
Ciekawe, co tam jest.
Dwie skrzynki ko... Dwie skrzynki w, sie- w siebie były.
Jak myślisz, co tam będzie?
Nie wiem. Myślę, że będzie trumna jakaś i będą jakieś schody. Będziesz musiał autem, coś takiego. Nie wiem. Ale mam nadzieję... Mam nadzieję, że coś fajnego będzie. O.
O, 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 coś tam być. Było dobre.
Chłopie. Już myślałam, że zginę, bo było otwarte drzwi. Czemu ty nie zamykasz tych drzwi? Masz zamykać drzwi.
Teraz to ja będę. Bo teraz to zamykam.
Bo ja już zamknąłem. A...
To
Ja spadam na razie. Muszę spadać. O. Raz. W ogóle tu. Daję osiem. Osiem. Rola.
To jest koniec? A koniec. To ja sobie zjem chickenka i kopiemy. Nawet nie chyba nie trzeba sprzedawać. Raz. Ja sobie muszę otwierać. Ej, dobra, używam za chwilę boosta, jak mi się wszystko zginie. I... Dzięki.
Kurde.
Musiałem ci ukraść. Niestety. No. Teraz dla ciebie. Ej, będę miał chyba ile? czterdzieści trzy, rozumiesz? Dobra. Ej, czemu ja rzucę, rzuciłem papierem? Ej, szkoda, że nie ma czegoś takiego, że jak jesteś u góry i klikasz F, to schodzisz na sam dół. No właśnie wiem. No kur... Muszę sobie tutaj. Raz, raz, raz. Tu jest to, ale nie biorę, bo nie chcę mieć dużo w ekwipunku. Piątkę i... No to właśnie to jest takie trochę... Nie opłaca się już na razie. Mnóstwo rzeczy fajne. Strzykawkę no mam. Ej, dobra. Y, mam badgę jakieś. Ej, za chwilę będziemy. Chłopie, już! Za chwilę, ja za chwilę ładuję. Jak będziemy tutaj.
Czekaj, tam coś jest czy nie?
Czekaj. Trzy. Używam strzykawki. Da dawaj, dawaj. Na sam dół, na sam dół. O, jest coś, co to? Ej, co jest, co jest? Czekaj. Ej, nie.
Dobra. Ej, to jak to chyba tam trzech.
Nie gadaj. Nie, gad jak w Doorsach? Dobrze, że ja umiem grać w Doorsy. E, lewo. Ja, ja lecę, ja lecę. O shit. Ja się, ja się boję, że zginę. To będzie... Eee, e, prawo. Proszę. Prawo. Idź zawsze tam, gdzie jest światło. Dawaj, dawaj, dawaj. E, lewo. Czy się uda? To jest ten moment. Nie, zacięłem się. Nie, nie, proszę. Jestem! Jest! dwadzieścia jeden minut! dwadzieścia jeden minut nam to zajęło!
Dobra. No. Jak chcecie, chcecie ending z tego, chce, jak chcecie ending z e, Keycarda, to napiszcie w komentarzach, jak chcemy. No i ja już nie będę przedłużał. No to nara!